Gabriela Wagner, witam Cię bardzo cieplutko. Słuchaj, dzisiaj ruszam do Ciebie z pytaniem, na ile jesteś zaangażowana, zaangażowany w cele, w pragnienia, które masz i na ile ta realizacja jest kończona, dokończona bądź skończona. Słuchajcie, z tym zaangażowaniem w naszym życiu, moim zdaniem, z moich obserwacji jest bardzo trudno. Ta trudność wynika z wielu rzeczy, pojawia się na wielu obszarach, natomiast takie przyjrzenie się temu naszemu zaangażowaniu być może gdzieś tam ruszy nas do przodu. Takie dwie podstawowe zasady, z którymi ja pracuję i takie mądrości, takie moje mądrości, to pierwsza, tylko zmiany powodują zmiany oczywiście, a druga, jeżeli nie ruszysz, to nie ruszysz. Bardzo proste. Słuchajcie, ten temat przyszedł do mnie dlatego, że ja od czasu do czasu, a może bardziej niż od czasu do czasu, dzwonię po moich klientkach i pytam, słuchaj, na ile Ci się udało wprowadzić rekomendacje z konsultacji, które mamy. I czasami zdarza się tak, że rekomendacje są wprowadzone i po prostu mam zdjęcia i, i widzę, co dziewczyna zrobiła i co tam jeszcze możemy poprawić. A czasami zdarza się tak, że nikt nie ruszył, że pogadałyśmy te dwie, trzy godziny jak lekarz z pacjentem i nic się potem nie wydarzyło. Jest to dla mnie bardzo smutna sprawa, no ale wiecie, nie mamy na to wpływu, ale chciałabym właśnie dlatego dzisiaj troszeczkę poinspirować i troszeczkę bardziej zaangażować. Słuchajcie, z tym zaangażowaniem to jest tak, że warto sobie zobaczyć, co my mamy w głowie, jakie plany, jakie marzenia, jakie potrzeby i na początek odpowiedzieć sobie na pytanie, czy one rzeczywiście są nasze, bo jeżeli nie są nasze, no to po co je mamy w głowie, ale czasami też tak jest, że ktoś nam je wkłada. Słuchajcie, kolejna bardzo ważna rzecz jest dla mnie taka, że od słuchania nigdy nie ma zmian. Ty oczywiście możesz różne rzeczy posłuchać, różnych rzeczy posłuchać, gdzieś tam jednym uchem wpadnie, drugim wypadnie, będziesz miała motywację, pomyślisz, ale to fajne, ale nic się nie wydarzy. Dlaczego? Dlatego, że nie ma działania. Ja też y, powtarzam, że to zaangażowanie to jest taka cudowna energia, którą mamy w głowie, energia właśnie realizacji naszych postanowień, celów, marzeń, tego, że będzie lepiej. I ona niestety nam w tym, w tej głowie zostaje. W związku z czym to zaangażowanie jest takie na pół gwizdka i tak jak powiedziałam, nic się dobrego nie wydarzy od tego, że ty masz tylko w głowie, a wręcz myślę, że możesz popaść w jakieś przygnębienie, jakiś rodzaj takiej depresji motywacyjnej, że ty dalej tego nie robisz. Dlatego dzisiaj chciałabym Cię zainspirować do tego, że żeby po prostu zrobić nawet mały kroczek w kierunku tego, czego potrzebujesz, czego chcesz, co jest dla Ciebie ważne, ale uwaga, to musi być Twoje. I ja zawsze też Mówię, że w momencie, jeżeli coś jest moje, to ja to robię. To po prostu w ogóle nawet nie ma o czym gadać, ja to robię. Ale czasami mamy coś takiego w głowie i tak się zastanawiamy, rozkminiamy, chodzimy z tym zrobić, nie zrobić, a może zrobić, a może nie zrobić. I ja wtedy mówię, zobacz, jeżeli chce ci się siku, to idziesz i robisz. Nie zastanawiasz się, czy chce ci się, czy może ci się zachce za dwa dni, za trzy dni, a może zrobisz za pół roku, a może po wypłacie, a może po wakacjach. Po prostu idziesz, robisz, masz zrobione. I tak samo warto pomyśleć o swojej głowie, o, to, o tym wszystkim, co do tej głowy wkładamy, bo jeżeli mamy mnóstwo pomysłów w głowie i te pomysły nie są realizowane, to one rzeczywiście wpłyną na spadek naszej energii. A tak jak powiedziałam, warto ruszyć, bo jeżeli ruszysz, to ruszysz. I teraz opowiem Ci o mojej historii, bo ja czasami mam tak, przyznaję się, że gdzieś tam mam pomysł wzięcia udziału w jakimś kolejnym szkoleniu. I tak chodzę z tym pomysłem jechać, nie jechać, iść, zapłacić, nie zapłacić, a może, a może poczekam jeszcze, a może nie poczekam. I tak, słuchajcie, jestem taka cała wewnętrznie rozedrgana. I teraz w momencie, kiedy sobie myślę, hej, ale czy to jest twoje? Czy ty chcesz mieć tą wiedzę? Czy ty chcesz zrobić to szkolenie? I jeżeli odpowiadam sobie, no nie, nie chcę, bo tylko mi się wydawało, że to mnie interesuje, to jest okej, wyrzucam z głowy, mam pustą głowę na nowy pomysł. Natomiast w momencie, jeżeli to jest moje, to mnie interesuje, to jest takie moje, potrzebuję zmiany, to ym, tak sobie myślę, okej, to jest moje i kurczę, nie ma się nad czym zastanawiać. Płacę, robię, jadę. I słuchajcie, po tym takim ostatnim kliku yy, wyślij zgłoszenie albo wpisz, yy, wpisz PIN, żeby zapłacić, albo, albo właśnie po, po, po takiej aktywności, po prostu cały ten stres, całe to rozedrganie gdzieś tam odpada i jestem zadowolona, że to zrobię. Spróbuj, naprawdę Cię do tego zachęcam. Ja czasami też mam tak z osobami, które do mnie piszą i tak się, tak się przyglądamy sobie, tak się oglądamy, tak sobie gadamy, tak sobie piszemy te maile przez pół roku, tak ktoś chce, a może jednak nie, a może tak, a może nie. I ja zawsze wtedy też pytam i, i zadaję takie pytanie, co się wydarzy, jeżeli to zrobisz, a co się wydarzy, jeżeli tego nie zrobisz i to zostawisz na te kolejne pół roku? I jakby odpowiedź tutaj zależy od Ciebie, co dla Ciebie jest ważne. Natomiast dzisiaj zachęcam Cię do tego, żeby uwolnić swoją głowę z tego, co nie jest Twoje. Dlatego, że jeżeli to uwolnisz, jeżeli będziesz miała tylko swoje pomysły i takie, które rzeczywiście chcesz zrealizować, Wtedy ta realizacja, ten obszar realizacji przyjdzie zdecydowanie szybciej, bo będziesz pewna siebie. Słuchajcie, ja tutaj tak gadam, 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 ale ja już rzeczywiście sama się zmotywowałam, żeby różne rzeczy zrobić, żeby ruszyć z różnymi rzeczami do przodu, bo ja też ich mam dużo, oczywiście, że mam ich dużo. I rzeczywiście jak sobie tak pomyślę, kurczę, a może warto byłoby to dzisiaj zrobić, w związku z czym już od dzisiaj mam to z głowy. Jeżeli chodzi o zrobienie porządku, o uporządkowanie domu, uporządkowanie jakiejś strefy, którą w domu masz, jak najbardziej, jeżeli możesz, to zrób, zobaczysz, ile da Ci energii. Natomiast ja też zawsze klientki, które dzwonią do mnie i mówią, że są totalnie na dnie, że nie dają rady, że już mają wszystkiego dość, ale dalej jakby na tym dnie są, dalej na tym dnie leżą i pukają jakby od tego dna nawet w górę, żeby, żeby gdzieś tam się przebić. Zawsze pytam, co ci daje to leżenie na swoim dnie? Co ci daje to, że masz się tak źle? Co, być może się przyzwyczaiłaś do tego, być może z tym źle jest ci dobrze, a gdzieś tam w głowie sama sobie zaprzeczasz. Podsumowując, słuchaj, jeżeli w coś chcesz się zaangażować, to zrób to. Zrób to, yy, rusz do przodu, zmień swój dom, zrób konsultację feng shui, yy, uporządkuj miejsce, powieś nowe zasłony, uporządkuj książki, uporządkuj rzeczy na zimę i tak dalej, i tak dalej. Natomiast zrób to, dlatego że jeżeli będziesz miała to zrobione, to wyjdzie to już z Twojej głowy i będzie głowa znowu gotowa na kolejne pomysły, a więc ruszenie do przodu i rozwój. Natomiast na tej poziomie, na tym poziomie takim energetycznym dużo rzeczy się pozmienia. Bo zapewne jeżeli jesteś tutaj ze mną, to wiesz, jeżeli wprowadzasz w porządek w daną strefę, na tym takim obszarze rzeczywiście fizycznym, to energia ma gdzie płynąć. A jeżeli energia płynie, to tam się pojawia energia życiowa. Jak się pojawia energia życiowa, to ta energia życiowa pcha te Twoje plany, cele do przodu. Słuchajcie, kolejnym obszarem, o którym tutaj chciałabym Wam opowiedzieć, to jest oczywiście obszar już tego klasycznego feng shui i domu, który macie. Dlatego, że jeżeli sobie patrzycie na swój dom z punktu widzenia mapy energii, siatki BAGUA, to są obszary i lepsze, i gorsze w danym roku. Ja o tym cały czas tutaj opowiadam. Ale obszarem, który związany jest z tym ruszeniem do przodu, jest wschód, obszar wschodni domu. I teraz uwaga, ten obszar wschodni domu On w dwa tysiące dwudziestym drugim roku jest rzeczywiście bardzo dobry, dlatego że mamy rok tak zwany Fuin, czyli te gwiazdy, wędrujące gwiazdy, one są na swoich miejscach. Ten wpływ jest silniejszy. I ym, chciałabym, żebyś po tej naszej, po tym naszym spotkaniu zerknęła, co ty masz w obszarze wschodnim domu. Co tam masz, jak go używasz, czy masz tam aktywnie, czy tam się nic nie dzieje, czy masz tam porządek, czy masz tam chaos, czy tego miejsca w końcu używasz na co dzień. Co to jest obszar wschodni domu? To jest obszar w siatce BAGUA nazywany potocznie obszarem rodziny. Oczywiście jest to potoczna nazwa, ja już tutaj nie będę boksowała się z oporem materii. Oczywiście jest to nazwa niezwiązana z trygramem chińskim. Trygram chiński tutaj troszeczkę inaczej wygląda, ale co jest najważniejsze, że jakości tego miejsca to rzeczywiście kończenie spraw, to takie pójście do przodu, to ruch, to ruch do przodu, to wzrost, to odwaga, to pójście po swoje i w sumie podsumowując w sumie to rozwój, to ruszenie znowu do przodu. Jeżeli masz siatkę BAGUA, zerknij koniecznie. Jeżeli jeszcze jej nie masz, to zapraszam Cię do mojego sklepu i zapraszam Cię też, żeby tam się przyjrzeć tym rzeczom, które w sklepie są, dlatego że możesz z nimi naprawdę zrobić cuda, naprawdę możesz zrobić z nimi cuda, wprowadzając, uwaga, wprowadzając te rekomendacje. Natomiast ym, obszar drzewa, z którym związany jest wschód i południowy wschód, to są te miejsca, na które warto zwrócić uwagę, również w tym obszarze południowego wschodu w listopadzie, właśnie teraz, do początków grudnia, dlatego że też w obszarze południowego wschodu z kolei, w tym obszarze zwanym potocznie finanse, masz genialny wpływ roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, który związany jest ze wsparciem relacji, również ze wsparciem relacji takich związanych z znalezieniem kogoś, z pojawieniem się kogoś w Twoim życiu, z romansem, również, również z nauką. Słuchajcie, jak będzie to wyglądało w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, na pewno Wam będę mówiła, natomiast zadanie domowe na dzisiaj: sprawdź poziom swojego zaangażowania, to jest numer jeden, a numer dwa, zobacz, co masz w obszarze wschodu w tym roku. Możesz też przyjrzeć się południowemu wschodowi, czyli te dwa obszary, wschód, czyli rodzina i finanse. Prześledź sobie, jak używasz tych miejsc i czy, co ty tam masz i czy masz tam dobrze, pięknie, ładnie, aktywnie, I czy ty tam jesteś, czy tam jest muzyka, czy jest tam jakaś głośność, właśnie aktywność, jakieś, jak, jak, czy tam są jakieś obszary, które mają te aktywności yang, czyli, czyli nie jest tam cicho, spokojnie i nic się nie dzieje. Absolutnie nie. Zapraszam Cię do konsultacji Feng Shui, jeżeli na tym dnie przysłowiowym jesteś, jeżeli masz taką potrzebę i masz to w głowie albo wprowadzasz to teraz do głowy. Zapraszam Cię na mojego bloga studio feng shui kropka p l i zapraszam Cię do mojego sklepu, bo tam masz po prostu receptę na sukces. W każdym z e-booków wystarczy odrobić tylko zadanie i rzeczywiście ruch powinien do Ciebie przyjść. Pozdrawiam Cię bardzo, bardzo cieplutko. Miłego dnia, miłego weekendu, miłego wszystkiego. Trzymaj się i koniecznie, ale to koniecznie sprawdź poziom swojego zaangażowania w rzeczy, które dla Ciebie są ważne. Czy to jest sto procent, czy to jest dwadzieścia, trzydzieści, a może zero. No, miejmy nadzieję, że nie. Trzymaj się, pa.